Halo, halo, witam wszystkich bardzo gorąco w kolejnym odcinku w grze Astro Colony. Z tej strony GM4 i zaczynamy. Tak naprawdę sobie nagrałem tutaj też odcinek przedtem, natomiast mi się on po prostu nie spodobał, więc go nie umieszczam w internecie i nagrywam jeszcze raz. Z tym, że postaram się tutaj pokazać wszystko to, co udało mi się zrobić i to, czego mi się zrobić nie udało i co będę robił w tym odcinku. No więc tak, no tutaj na pewno sobie chcemy przebudować naszą całą tutaj sferę przemysłową, ponieważ jest zrobiona bardzo rzadko, zabiera dużo miejsca. To jest jeden problem, a drugi jest taki, że tutaj po prostu można sobie zrobić też dodatkowe rzeczy, których przedtem nie robiłem. No, mianowicie na przykład, zobaczcie, można zrobić sobie złotą płytę, części elektroniczne z przewodu miedzianego, pręt żelazny sobie zrobić, także jest tutaj całkiem spoko. A nie, prętu żelaznego zrobić nie możemy. Pręt żelazny robimy chyba w tych drugich maszynach albo w manufakturach. To są manufaktury. Tak, tutaj powinno się robić chyba pręt żelazny się dało zrobić, czy mi się... Nie, koła zębate. Dobra, ale będziemy tutaj jeszcze myśleć, jak to wszystko tutaj rozplanować sensownie. To będzie na pewno jedna rzecz w tym odcinku. Druga będzie tutaj, jak się połączyć do danej planety, jak z niej wydobywać surowce. To nie jest zbyt trudne, więc to zrobimy sobie na początek. No więc, mianowicie, trzeba podlecieć troszeczkę blisko tym łącznikiem harpunowym. To się nazywa harpunowy łącznik, tak. I teraz po prostu możemy się połączyć, kiedy jesteśmy blisko, no nie? Dokuj. I on teraz się połączy, prawda? Ja tutaj próbowałem sobie po prostu puścić ręcznie taśmociąg. Po prostu w ten sposób, no nie? Ale zobaczcie, że się nie da. Więc to jest trochę słabe. Natomiast da się po prostu do tego podejść i na E. Tu macie przyciski od do. My chcemy od. Widzicie? Tu mamy od i tu mamy też od. No nie? Możemy sobie tak myśleć po prostu tutaj dwa taśmociągi, kiedy są połączone. W ten sposób możemy sobie transmitować automatycznie te surowce. Przy czym tutaj ten jest zasilany, widzicie, ale jest teraz odłączony i to działa wszystko tak trzeba. No, ale sobie to usunę, bo ja sobie lubię postawić to takie troszeczkę lepsze. Tutaj też usuniemy. Mi się tutaj bardziej podobają te takie większe łączniki, te stacje dokujące, po prostu one mają więcej przestrzeni. Tylko teraz, żeby było symetrycznie. Chyba tutaj będzie symetrycznie, dobra. I z drugiej strony też musi być taki sam. O, dobra, chyba jest dobrze. Dobra. I teraz zobaczymy, czy się dodokujemy. Bach, akurat byłem na dobrej odległości. I tutaj jest tych pasów, można umieścić troszeczkę, widzicie, aż 4 zamiast 2. No. Sobie też umieścimy tutaj. Na razie jeden. Od. O, i teraz sobie widzicie, już jeździ po tym. Tutaj jest taka ciekawostka. Da się tutaj postawić ten taśmociąg w ten sposób, ale jest tylko trochę, no nie? No. W sensie są dwa pola, których się nie dało w tym miejscu tego postawić, nie? Aha, i jeszcze jest jedna sprawa, szczerze mówiąc nie wiem, jak transportować energię pomiędzy naszą bazą, naszą platformą, a tutaj planetą, z tego względu, że no nie ma żadnego przyłączenia. Ten tutaj łącznik nie ma żadnego przyłączenia, ta stacja dokująca, widzicie? Nie wiem, może gdzieś od góry jest? Nie wiem. Próbowałem też po prostu kabel tak przyciągnąć stąd tam, ale się nie chce połączyć, no nie? Więc to jest takie... Po prostu najwidoczniej musi być energia tutaj samodzielna, więc tutaj miałem kopalnię węgla, która mi zebrała troszeczkę węgla i sobie kopię. I tutaj była też kopalnia aluminium, gdzieś tutaj była jedna, tutaj była druga, chyba się już aluminium, a nie, tutaj jeszcze jest troszkę, zaraz sobie ją przestawimy. Tylko musimy, jak widzicie, troszeczkę sobie podkopać tutaj w tą stronę jeszcze, bo inaczej się tutaj nam nie zmieści ta, żeby to przenieść tą kopalnię, no nie? Tego górnika. Dobra, tutaj powinno wystarczyć. I sobie tutaj postawimy tą kopalnię na szybkości. Kopalnia, ona była w górnictwo. Dobra. I sobie szybko ją podłączymy do prądu. Dobra. I już kopię. Ona tutaj powinna to zabrać, chociaż wiecie co, ja postawię jeszcze jedno pole w przód. Bo tutaj zobaczcie, że to aluminium jest tutaj. Już nie ma go dużo, ale niech będzie. Sobie nawet zrobimy takie coś, żeby... O, nie wiem, czy już się zmieści, czy jeszcze jedno sobie zrobimy. Dobra. I teraz sobie na szybkości postawimy tutaj górniczka. O, właśnie. Tutaj. Teraz powinno zebrać. On tutaj górnik, on zbiera... Nie wiem, czy to dobrze wyjaśniłem, pewnie nie, jak zwykle. O, dobra. On ma takie pole, sobie polecimy gdzieś wyżej i to pokażę może na jakimś innym złożu, które będzie gdzieś na wierzchu. A tutaj mam jakieś żelazo, zdaje się, na wierzchu. Nie wiem, czy się zmieszczę tutaj, ale powinno się udać. Ona zajmuje jakby takie pole 6 na 3, no nie? Ten górnik. I teraz tutaj to pole zielone to jest pole, które musi być płaskie, żeby stanęło. Natomiast to pole szare, te 3 na 2 z prawej strony, to jest pole, które to jest w stanie jakby wydobyć, no nie? Więc to stawiamy zawsze w takim miejscu, żeby to szare było nad złożem naszym. No, tak w skrócie. A i tutaj mamy dość sporą kopalnię, która sobie wydobywa aluminium, jak widzicie. O, jest tego do aluminium dość sporo, nawet są dwa górniki. Tutaj ten już wszystko widzę wyrąbał, zaraz trzeba będzie go przestawić, ale to może sobie zrobić poza odcinkiem. I jeszcze jedna sprawa, którą chciałem wspomnieć. Tutaj zauważyłem, że już robi się po prostu dość gęsto, no nie? W tym miejscu, zobaczcie, idzie sobie aluminium. Te piece nie są w stanie przetopić aluminium w ogóle, więc... Aha, tu się robi jeszcze pręty żelazne.
Co nam troszeczkę przeszkadza, bo musimy poprowadzić jeszcze taśmociąg wsteczny z żelazną płytą. Ok, ale to się zrobi. Dobra. Czyli zobaczcie tutaj, że musiałem dostawić dosyć sporo różnych, kurczę, rozdzielaczy, jakichś filtrów i tak dalej, żeby to wszystko działało tak jak trzeba, bo po prostu jest to źle zaprojektowane. Ja sobie chcę stąd teraz wypuścić trzy taśmociągi, na których będą w taki sposób zbudowane, że w jednym taśmociągu będzie szedł tylko żelazo, w jednym będzie szła miedź i na przykład złoto i dopiero potem się będą rozdzielać. Jeszcze będzie trzeci taśmociąg, który będzie na inne rzeczy, czy na przykład tutaj sobie idzie aluminium, żeby nie szło tym samym. Po prostu jest tutaj zbyt, zbyt ciasno, no nie, żeby to wszystko szło razem. No i sobie tutaj chcę jeszcze postawić magazyn główny, magazyn centralny chyba jest takie coś, on jest taki duży gdzieś był, pamiętam. O jest, to jest to. Podstawowy magazyn jest ogromny po prostu. On jest dość duży, widzicie, i ma parę wejść, co nam się bardzo przyda, bo tutaj zobaczcie, że to się zapycha ciągle, bo za dużo idzie surowców. Dobra, w takim razie ja się biorę za robotę i się widzimy za chwileczkę. To tutaj najpierw podepnę tamtego górnika sobie, przepnę w inne miejsce, żeby wydobywał też aluminium. No, dobra, tutaj sobie już zrobiłem te trzy pasy. I na razie tutaj tymczasowo kieruję wszystkie sztabki do tego zbiornika. I tutaj tak samo wszystko to, co tam wyleci, kieruję do tego zbiornika, żeby po prostu mieć spokój, jak to robię. I mamy jeszcze kolejny problem, po prostu mam za mało węgla. Tak zauważyłem, że bilans jest ujemny, to znaczy, że kiedy sobie trochę grałem, po prostu używałem więcej węgla na spalanie tego, w sensie tutaj na te utrzymanie tych hut, niż po prostu było tego węgla coraz mniej, no nie? Teraz byłoby 342, na przykład za 10 minut byłoby na przykład 325, no nie? I po prostu mogłoby w którymś momencie to braknąć, mimo że tutaj ciągle chodzą, widzicie, aż 10 tych łapaczy asteroid automatycznych. W związku z tym pomyślałem, że trzeba będzie już iść powolutku w stronę paneli solarnych. Gdzie one są tutaj te panele solarne? Chyba jeszcze ich po prostu nie odkryłem, ale będę sobie odkryć chyba na spokojnie, myślę, gdzieś są. Może już umiem je robić, szczerze mówiąc. Jest energia słoneczna, o. Tylko je się robi ze złotych drutów. Złote druty się tutaj się też da zrobić, tylko trzeba sobie to odblokować. No nie z tego co pamiętam. Złote płyty, a potem się robi w tych chyba złote druty. O, tutaj są, no nie? Mam 86. No. Po prostu chcę sobie zbudować tutaj właśnie energię solarną gdzieś tutaj, gdzieś, no nie wiem, na jakiejś gdzieś tam wysokości, gdzieś na wysokości 8 metrów albo jeszcze wyżej. To po prostu postawię te panele, żeby po prostu zbierać prąd. A jeszcze w kosmosie jest taki problem z energią słoneczną, że do słońca nie jest zawsze blisko, no nie, bo tutaj zakładamy, że będziemy sobie latać między tymi systemami planetarnymi.
A jak na przykład jesteśmy tutaj, no to słońce, no, szczerze mówiąc nie wiem, gdzie tutaj jest słońce. Chyba nie ma w ogóle słońca, tam jest jakaś gwiazda. Więc tak naprawdę im jesteśmy bliżej słońca, tym mamy tej energii więcej, ale im dalej, tym mniej. Więc to nie jest takie coś, że będziemy mieli zawsze stałą energię. Znaczy tak powinno być, tutaj może być inaczej zrobione. Zobaczymy. Aha, i tutaj sobie postawiłem tą drugiego górnika. O, widzicie sobie te kopie. Dobra, w takim razie się biorę tam za przebudowę tego całego i widzimy się za chwileczkę. Okej. Tutaj łącznie mi to zajęło chyba ze 40 minut. Tutaj widzicie, już wykopałem całą tutaj złoże aluminium, więc sobie to możemy już śmiało usunąć. To sobie niech tam jeszcze doleci. To sobie to usunę do końca. I zrobiłem tam, przebudowałem tą całą naszą strefę, w której przerabiamy te surowce na inne surowce po prostu. Czyli tam sztaby już na płyty, potem płyty na jakieś druty, na pręty. Aha, może od początku. Tutaj widzicie, idą teraz trzy taśmociągi, z tym, że one są zrobione tak, że prawym pasem idzie miedź, lewym idzie żelazo. Zawsze. Już tak to wszystko było ustawione, żeby zawsze szło lewą stroną żelazo, prawą zawsze miedź. Natomiast środkowym idzie złoto i wszystko inne. Czyli jeżeli tutaj bym coś wpuścił jeszcze z zewnątrz, tak jak na przykład stąd jakieś ziemię albo aluminium, to sobie po prostu będzie szła tutaj środkiem, no nie? To są te filtry tak zrobione, że widzicie. Puszczają wszystko oprócz sztabek żelaznych i miedzianych. Tak samo tutaj, no nie? No. Potem tutaj ten środkowy pas się jeszcze rozdziela na złoto i na aluminium. A reszta idzie po prostu prosto. Jakieś jeszcze inne rzeczy, które nie są ani złotem, ani aluminium. Więc tak to wygląda. I tutaj jeszcze jest taki mały rozdzielaczyk na potrzeby właśnie laboratorium, czyli złoto i, przepraszam, żelazo i miedź, sztaby. Tak to działa. Dobra, tutaj jest również troszeczkę bałagan, tutaj gdzie to jest węgiel. W taki sposób, żeby właśnie też szło tutaj troszeczkę węgla do tej huty jednej, która robi z płyt i z węgla pręty. Z tym, że węgla to jest bardzo mało, będę musiał popracować jeszcze, żeby troszeczkę zwiększyć jego dostawę. Jak się przerzucimy w jakiejś większej części na energię słoneczną, wtedy będzie można tutaj przekierować więcej węgla, a na razie chcę po prostu, żeby tutaj był dalej bilans na plus, a nie na minus, albo przynajmniej, żeby był do tego węgla używać jak najmniej. No. Tutaj tak samo jest filtr, który przepuszcza tylko płyty żelazne, tylko że ich tutaj tak dużo, że po prostu musiałem też troszeczkę ich puścić dalej w bok, żeby szły w drugą stronę. No, tu się to robi. I na razie w zasadzie to jest tyle. Teraz sobie postawimy jeszcze gdzieś w którymś miejscu ten lepszy pojemnik. Już mnie stać na niego, bo mam te płyty, ten wielki zbiornik. Sobie gdzieś tego chcę ustawić, tylko jeszcze nie wiem gdzie.
Myślę, że tutaj będzie dobre miejsce. Aha, i on ma, widzę, z każdej strony ma po dwa wejścia, jedno wyjście, czyli łącznie ma 8 wejść i 4 wyjścia. No, fajne, fajne, dobra. Nie wiem, czy on będzie tutaj stał już na stałe, szczerze mówiąc, bo nie wiem, jak to będzie. Na razie sobie stawimy gdzieś go tutaj może. O, z tego względu, że... O, jaki duży jest. Że tutaj mam już poprowadzony na wprost, jakby miał jeszcze dalej gdzieś tam puszczać właśnie te sztaby aluminium, miedzi czy czegoś. Więc one idą sobie tutaj na wprost. Tutaj jest w ogóle żelazo? Nie wiem, szczerze mówiąc. Gdybym po prostu chciał dalej to jeszcze puszczać, coś z tym przerabiać, a prawdopodobnie będzie taka potrzeba. A jeżeli nie, to po prostu będziemy myśleć. Dobra, i teraz sobie do niego tutaj doprowadzę wszystko to, co z niego mi wychodzi, gdzieś tam górą. Czyli tak, jeszcze muszę sobie rozdzielić te sztaby, żeby nie wszystko szło tutaj na przeróbkę, tylko jakaś część od razu do magazynu i potem druty. Dobra, tutaj już pierwsze przedmioty jadą i zobaczcie, to się fajnie składają, widzicie? Się robi taki sześciennik w środku, tu chyba wejdzie ich 9. I tutaj są płyty żelazne, płyty miedziane i to jest o tyle dobrze, że tu od razu widać, co mamy w środku. To bardzo mi się podoba. No, jeszcze musimy sobie z tego doprowadzić, to już nie będzie duży problem, myślę. Robię to wszystko górą, że jakbym tutaj kiedyś w przyszłości chciał puszczać po prostu te taśmociągi, żeby po prostu było którędy, no nie? Żeby po prostu było miejsce, żeby sobie puścić dołem. No. A, tutaj kiepski pomysł, to było tutaj, ale będzie lepiej. A, dobra. I w dół. O. Dobra. I mamy chyba obsłużony tutaj, widzę, wszystko to, co żeśmy chcieli na razie. Aha, jeszcze te druty chyba gdzieś miałem je chyba puścić, zdaje się. Nie wiem, czy któraś tutaj z fabryk nie potrzebowała drutów jeszcze. O, potrzebują miedziane druty, żeby zrobić część elektroniczną. Dobra, to sobie tutaj też puścimy właśnie jakąś część miedzianych drutów właśnie do przerobienia, więc sobie musimy stąd... O, może w tym miejscu się uda. Tak, stąd. Tutaj sobie puścimy filtrem i tutaj, no nie? Czyli... Niech pomyślę. Tu puścimy rozdzielacz, to będzie się rozdzielać i żelazo, i miedź. Chyba że... Dobra, wiem. Puścimy sobie na początku rozdzielaczem, a potem filtrem. No i dobra, udało nam się to wszystko tutaj osiągnąć. Tutaj jeszcze się robią te części elektroniczne, z tym, że tutaj zobaczcie, te taśmociągi są zbyt wolne i nie są w stanie po prostu tego wszystkiego tutaj pociągnąć. Tutaj mamy rozdzielacz i tutaj jest filtr, który filtruje tylko, że tu mogą tylko przejść wyłącznie przewód miedziany, który jest potrzebny następnie tutaj do wytworzenia części elektronicznych.
Tak to wygląda, z tym, że potem części elektroniczne wyjeżdżają tędy, wjeżdżają tutaj i tutaj się blokują po prostu, bo są za wolne te taśmociągi. Będę musiał pomyśleć, jak to rozwiązać. Z tym, że prawdopodobnie to będę musiał kupić sobie po prostu odkryć nową technologię, z czym, że na to nie jestem jeszcze chyba gotowy, bo one są gdzieś dalej. Hutnictwo, energia słoneczna, sobie zrobimy zaraz energię słoneczną jeszcze w tym odcinku, myślę, metalurgia. Kurczę, o, tutaj są, ulepszony przenośnik taśmowy. No, więc to za jakiś czas jeszcze musimy odkryć w ogóle naukę o ludziach, czy w sensie musimy ich sprowadzać, żeby szkolili i nam wytwarzali naukę o kosmosie. To zrobimy później, a na razie sobie po prostu jeszcze odkryjemy energię słoneczną, złoty drut, sobie zrobimy te panele słoneczne. Zobaczymy tylko sobie szybko jeszcze, jak się je tworzy. Media. Tak, mamy dosyć sporo tego. Sobie najpierw postawię dach na jakiejś tam sensownej wysokości, jeszcze wyżej myślę niż są tutaj te nasz, nie wiem jak to nazwać, tą platformę do zarządzania. Ja sobie na razie odłączyłem od prądu, bo tutaj zauważyłem, że te rzeczy biorą prąd nawet kiedy nie są używane. To trochę słabe. Zobaczcie, tutaj nie ma nic na przykład, nie ma żadnego urobku w środku. I zobaczcie, że on dalej bierze 3 prądu, no nie? A taka huta, która na przykład obecnie pracuje, na przykład, która obecnie pracuje. Są jakieś ta będzie pracować. Zobaczcie, też bierze 3. To jest trochę niefajne, że tutaj zawsze bierze tyle samo prądu, bez względu na to, czy pracuje, czy nie. Myślę, że w Satisfactory było trochę to lepiej rozwiązane. O kurczę, patrzcie, co się tu stało. No. Tylko wiecie co, tu szkoda właśnie, że tutaj nie ma jednego staka do jednej rzeczy, tylko się po prostu robi tyle, ile wejdzie, no nie? To jest troszeczkę niefajne. Tu sobie szybko włożę jeszcze co mogę, żeby tam po prostu było widać, że tam mamy na przykład jeszcze też tabeczki przechowywane, bo potem już nie będzie jak. A nie, już tutaj widzę parę weszło, dobra. Co tu jeszcze mamy? Ziemię, możemy tu wrzucić, żeby było aluminium, to kwarc, aha, kamień, kwarc, pręty. Sobie tu na razie leży. No, mam dosyć sporo, widzę tego złota, złotego drutu, więc sobie bierzemy w takim razie zabudowę tego dachu. Gdzieś na wysokości, nie wiem na ile, jest 10 kratek przynajmniej, sobie zbudujemy szybko gdzieś ścianę z boku. Gdzieś może w tym miejscu. Na 10 kratek. Ściany.
Może szklaną ścianę. O. Będziemy oglądać sobie jak wysoko. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. No myślę, że 10 będzie ok. Będę na tyle mógł sobie latać tutaj spokojnie, żeby wylecieć gdzieś, wylecieć. Czy nawet jeszcze chyba na dwa pójdę w górę jeszcze, myślę. Jeszcze pójdę sobie dwa w górę tą szklaną ścianą. O, raz. No już raz, dwa. Dobra. Nie wiem, czy nie pojechałem o 13, sobie policzę jeszcze raz. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10, 11, 12. Dobra. I tutaj sobie budujemy podłogę. Jaki kolor proponujecie? Może tym razem coś innego niż czarnego. Metalowa biała? No niech będzie metalowa biała. Chociaż biały, nie, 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 jakiś szary taki mi się podoba. Sobie podłożymy parę podłóg, zobaczymy jak to się prezentuje. Chciałbym coś jaśniejszego jeszcze od tego. Może nie, no biało na pewno nie. Może to będzie jaśniejsze. Zobaczmy sobie. Niestety jest dalej ciemne. Bunkru. Metalowa szara, tam może będzie dobra. No już lepiej, ale dalej trochę za ciemna. Chciałbym taki jasny szary. Krata, no to nie chcę kraty. Podłoga, mod. No przyznam, że mam problem, żeby coś wybrać teraz. Ta jest z dziurami, wiem o tym. Zobaczmy sobie tą. O, ta jest ok. Dobra. I sobie zrobimy tutaj. Ile mam płyty? 1850, więc całkiem sporo. Powinno się udać tutaj pokryć nasz dach. Cały. Dobra. Będzie tylko tutaj tą część, tamtej nie będę na razie jeszcze przykrywał. Żeby było tak samo mniej więcej. Jeszcze jedno i teraz, żeby było równo nad tym. Chyba tyle, nie? Chyba jest dobrze. Dobra. I teraz energia słoneczna. Tutaj zobaczcie, że już nie wszędzie mamy ten energię. Tutaj na przykład jak polecimy, nie mamy. Ale to nie szkodzi. Dobra, i teraz sobie postawimy parę paneli słonecznych. Zobaczymy, ile one w ogóle biorą prądu. Ile nam dają prądu. O kurczę, one są takie malutkie. Też czy kształt ma jakieś znaczenie? Nie ma, po prostu nie ma żadnego opisu, widzę. Dobra, słońce jest teoretycznie w tamtą stronę, więc sobie też tak je postawimy ustawić. Zresztą będziemy sobie teraz to testować, czy to działa tak samo we wszystkie strony, czy tylko w jedną. Bo się trochę poszerzyło, ale nie szkodzi.
O kurczę, ale mi na mało stać. One są zrobione ze złota, więc są bardzo drogie. Dobra, do końca. Ile wydajecie prądu? 1. To, a ile daje taka elektrownia węglowa? 10. No to szczerze mówiąc nieźle. Będziemy mieli troszeczkę więcej darmowego prądu. Tutaj sobie jeszcze to dokończymy do końca. To była podłoga, zdaje się, ta. To była ta, tylko się krzywo ustawiło. Dobra, teraz jest dobrze. I tutaj sobie postawimy jeszcze parę tych paneli słonecznych. Gdzie tu jest... Ile są tego drutu? A już mnie nie stać na więcej. Akurat weszło na styk. Dobra, i teraz tutaj tylko miedzianym drutem to połączyć wszystko. 1, 3. Czy one mają chyba zawsze produkcję 1 bez względu na wszystko. Dobra, i tutaj jest ich... Tak na oko sobie to policzę i wam powiem. Ok, jest taka ciekawostka, można sobie to po prostu liczyć w ten sposób, że sobie to zaznaczamy. O, i mamy 37, czyli 37 prądu, czyli tak jak prawie 4 dodatkowe elektrownie mamy. Z tym, że dosyć długo trwało, zanim to wykopałem. Dobra, w takim razie bierzemy się za podłączanie tego do prądu. Tylko w którym miejscu to puścić kabel? Chyba sobie puszczę tędy, wiecie? Taki perfidny kabel będzie sobie szedł. O! Aha, tutaj się coś nie połączyło? Tutaj się coś nie połączyło. Nie wiem, szczerze mówiąc, czemu się tak stało. Tutaj jest... Przecież to budowałem na naszej platformie te kable, więc powinno się połączyć bez problemu. Tu się łączy. Jak nie, to będę musiał znowu to problem rozwiązywać. Czemu to się nie chciało połączyć? No, przyznam, że jest problem teraz. Chyba że pójdę sobie z tym prądem zobaczyć, czy może pójdę tutaj sobie z nim, no nie? Wiecie, jak tutaj jest ta szyba, no nie? O. I sobie pojadę do góry po prostu stąd od razu. Dobra, jest prąd. Jest prąd.
Teraz się połączyło. Teraz sobie zobaczmy tylko obciążenie sieci, czy nam się zwiększy obciążenie sieci 0%. Zobaczcie, czyli to nie jest podłączone. Kurczę, przyznam, nie wiem, co się tu stało. Chyba że po prostu je umieszczę na razie gdzieś w jakichś wolnych miejscach, na przykład tutaj, w środku, gdzie sobie... Chociaż nie, tutaj chcę mieć przestrzeń, żeby będę puszczał sobie taśmociągi stamtąd. Kurde, no nie wiem, muszę się zastanowić. Coś tutaj z tą elektryką ewidentnie nie gra. Zobaczcie, tutaj mam obciążenie sieci 49%. Tutaj jest 140%. Mimo że one są ze sobą pod spodem połączone wszystkie, kurczę, no przyznam, że nie wiem, co tu się dzieje. Zobaczcie, są wszystkie ze sobą połączone. Tu są te cztery, tu są te cztery. Tutaj oni jeszcze idzie tam do góry właśnie. I J idzie tutaj. Gdzieś tu sobie zobaczmy, czy się chociaż połączyły te z tymi u góry, czy mają też 40% połączenia. Zobaczmy. 49, dobra, to będzie chyba to samo. Sobie podłączmy może to. 39, dobra, bo po prostu jest więcej energii. Zobaczmy ten. 39, dobra, czyli góra jest podłączona już z jakimiś elementami. Jeszcze nie ze wszystkimi, ale jeszcze kurde, tutaj to nie działa ze wszystkimi. Sobie chciałem połączyć z tymi to jeszcze jakoś sensownie, mimo że jest połączone, ale to nie działa. Puścimy tutaj jeszcze jeden kabel, zobaczmy, czy to się połączy. 39%. A jak odetnę ten kabel, w ogóle się, on teraz się odciął, widzę. 4%, czyli coś tam się połączyło, ale też nie całkiem. Być może te kable mają jakąś określoną przepustowość, tylko może tak być i wtedy będę musiał połączyć to jeszcze jednym kablem, na przykład w tym miejscu. O, zobaczmy teraz. Przecież to powinno być napisane, że te kable mają jakąś określoną przepustowość. 49% dalej. A te mają 49. Wszystko ma teraz 49? Dobra, chyba wygląda na to, że w końcu się udało wszystko połączyć. 49, dobra. Tylko zobaczę, czy wszystko ma prąd. Tutaj część rzeczy odłączyłem, po prostu było nadmiarowe i po prostu używało za dużo prądu. Ale teraz chyba działa już, tak mi się wydaje przynajmniej. Zobaczmy tutaj magazyn. Dobra, zbiera się wszystko.
No, więc chyba to by było na tyle, jeśli chodzi o ten odcinek. Troszeczkę wyszedł dłuższy niż myślałem, ale są takie problemy. I sobie tutaj jeszcze przepuścimy stąd, żeby to wychodziło nam na te dwa taśmociągi w sumie. A nie, to w sumie to wystarczy na jeden nawet. F3, 1 i bach. I sobie to wszystko wyłazi. To już nic nie ma. Tylko zobaczymy sobie wszystko, jak to działa na może na troszeczkę większym czasie, żeby było łatwiej tam dojechać. Tak powinno jechać wszystko prosto. Tutaj troszeczkę się nam zablokują te z tej strony, ale to nie jakiś duży problem. Aha, tutaj wszystkie wpadają niepotrzebnie. Ale dobra, i tak wpadają do środka. Ja tutaj usunę to, to jest tu niepotrzebne. A nie. Stąd usunę tą aluminium, bo tutaj jest to niepotrzebne. Sobie jadą prosto. Ups, chyba nie to chciałem zrobić. Muszę teraz to szybko usunąć. Gdzie wy jeszcze jedziecie? Kurczę, tam gdzieś do węgla. Dobra, tam już nie dojadę. Muszę to ciąć szybko gdzieś w tym miejscu. Czyli dobrze było. Niech to sobie skręca tutaj, niech jedzie tamtędy. Dobra, ja sobie to wszystko stąd wyczyszczę teraz, żeby nie było. Zaraz do was wracam. Ok, udało się z tym uparać. Po prostu muszę na razie jeździć tędy do środka. Albo po prostu bym mógł tutaj puścić na wprost. Nawet nie wiem, czy by to nie było lepsze, szczerze mówiąc. Albo w ogóle puścić sobie jakiś taśmociąg środkiem. To byłoby chyba jeszcze lepsze. No nie, i potem się łączy do góry. Ale dobra, na razie niech sobie idzie tak jak jest. No. To już na tej, chyba nic nie ma na tej sensownego. Jeszcze jest węgiel, nie wiem, czy będę go stąd wydobywał, bo tu już dużo jeszcze węgla widzicie. Sobie może tutaj postawimy, ale to już poza odcinkiem. Także dzięki wielkie za uwagę. Do zobaczenia. Cześć.